Było złote letnie rano w szumie kolnych heksametrów. Auto szło po równej szosie, zostawiając w tyle kurz. Zbity licznik pokazywał sto sześćdziesiąt kilometrów. Koło nas leciały pola rozpluskanych złotych zbóż. Koło nas leciały lasy i zagaja i mokradła. Jakaś łąka, jakaś rzeka, jakaś w drzewach skryta wieś. Ja objąłem panią ręką, żeby pani nie wypadła. Wicher zdarł mi czapkę z głowy i po polach poniósł gdzieś. Może pani chciała krzyczeć, świat oszalał jak od wina. Wiatr gwałtowny bił w policzki, wiatr zapierał w piersiach dech. Auto szło wariackim tempem, sto sześćdziesiąt wiorst godzina. Koło nas leciały pola, kępy drzew i czuby strzech. Pani śmiała się radośnie, błyskawicznym tremolando. Obryzgany pani śmiechem śmiał się złoty letni dzień. I w dyskretnym cieniu ronda z żytnich kłosów o girlandą nasze usta się spotkały, jeszcze pełne świeżych drnień. Może pani chciała krzyczeć, świat oszalał jak od wina. Wiatr gwałtowny bił w policzki, wiatr zapierał w piersiach dech. Auto szło wariackim tempem, sto sześćdziesiąt wiorst godzina. Koło nas leciały pola, kępy drzew i czuby strzech. Może pani chciała krzyczeć, świat oszalał jak od wina. Wiatr gwałtowny bił w policzki, wiatr zapierał w piersiach dech. Auto szło wariackim tempem, sto sześćdziesiąt wiorst godzina. Koło nas leciały pola, kępy drzew i czuby strzech.